Oto Alan Wake od studia Nordic Games, a także Remedy. Jest to gra zakupiona w Biedronce za dwadzieścia złotych. Ta sieć sklepów ma w swojej ofercie także inne gry, jak na przykład Deus Ex, Human Revolution, Bunt Ludzkości, czy także Rage. Unboxingi tych gier także na moim kanale. Dzisiaj Alan Wake. Dodatkowo w tej edycji mamy dodatkowe epizody Sygnał oraz Pisarz. To ja mamy główną postać tej gry, czyli Alana Wake'a, a także tytuł produkcji Alan Wake. Z tyłu mamy kilka informacji na temat gry. Użyj światła, by walczyć w mroku. Mamy kilka screenów, mamy wymagania sprzętowe, mamy informację, że do kupienia gry musimy posiadać konto Steam. Po lewej stronie mamy instrukcję, to jest pełnoprawna, dosyć gruba instrukcja. Mhm. Z tyłu mamy kod produktu aktywującego go na Steamie. Po drugiej stronie mamy płytę D V D z grą Alan Wake. Tak więc to był unboxing gry Alan Wake na P C. Jeśli Tobie podobał się ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, skomentować tego filmu, a także zasubskrybować mojego kanału.